Hero.
Mam opcję walczyć z tobą albo z y, Wiewiórem za taki sam hajs.
No, no słuchaj, zawsze możesz narobić portki.
Jestem w stanie, jestem w ta- stanie walczyć z tobą, oddajesz, tak jak się umówiliśmy, hajs na cele charytatywne.
W sensie
Cały.
Nie, je- dla mnie jest trzydzieści procent twojej gaży i dodatkowo oddajesz na cele charytatywne.
pięćdziesiąt tysięcy.
I dobra, chuj, co łaska, ile dasz na cele charytatywne?
A ty ile dasz?
To poczekaj, ja się pytam ciebie, to ty masz kontuzję i to ty, yy, i to ty masz, to ty masz, to ty masz kontuzję.
No ja mam kontuzję, właśnie, ja mam kontuzję i zrobiłem ci łaskę, że z tobą walczę, bo, bo chciałeś.
Łaska, ale pytałem się ciebie, czy chcesz walczyć, powiedziałeś, że tak.
Tak, ja z tego co pamiętam, to był kurwa na mnie nacisk.
Spotkaliśmy się dzisiaj, ale no.
Mordeczko, jak masz odwagę, mówiłeś do mnie, bądź mężczyzną, wyjdź z kontuzją, bądź mężczyzną.
A co ja tu robię?
No to wychodzę, to wyjdź ze mną.
A co ja tu robię? Ja mogłem już nie zaakceptować, ja już cię mogłem nie zaakceptować dawno temu.
To wyjdź ze mną.
Przyszedłem dzisiaj, porozmawiałem z tobą, ale gdzie się boję?
Ej, ale patrz jak się boi, kurwa, jaki gość.
Ale ja powiedziałem, że to...
Ja pierdolę, bądź mężczyzną.
Ale dlaczego... Ale poczekaj, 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 dlaczego wrac...
To są twoje słowa.
Tak, ale dalej tłumaczę, że wezmę z tobą walkę, tylko zapłać dodatkowy hajs na cele charytatywne za to, że się głodziłem.
Widzisz? No to powiedziałem, że z przyjemnością dam tobie kilkadziesiąt tysięcy, żebyś się nażarł kapuchy i dam i dorzucę dziesięć tysięcy na cele charytatywne.
Nie dasz mi, tylko... Nie dasz mi, tylko zostaje ci to odebrane za to, że nie zrobiłeś wagi i się obżerałeś, gdy ja ciężko trenowałem, robiłem wagę, głodowałem, piłem wodę, a ty obżerałeś się i jadłeś pad thaia sobie z Queen of the Black w restauracji.
Tak.
Rozumiesz? Tym się różniliśmy. Ja się przyłożyłem do tej walki, a ty olałeś to totalnie.
No, wybacz mi, że miałem kontuzję, ale jak miałem kontuzję, to byłeś taki kozak, a teraz spójrz się, okulary, żeby nie było widać, że jest przestraszony, siedzisz tu i, i jakieś kosmiczne warunki, bo wiesz, że jutro dos...
Ale jestem dalej. Ale przecież... <laughs> Okej. Jakie kosmiczne? Jakie kosmiczne?
No, ko...
Powiedziałem, daj... Proponowałeś mi sam ten hajs.
No, zaproponowałem ci.
Dobra, ile jesteś w stanie... Nie liczymy, nie liczymy.
Słuchajcie, od dwunastej trzydzieści nic nie jadłem, do osiemnastej nie piłem, aż zobaczyłem, że zeszło mi tylko osiemset gramów i mówię, pierdolę to.
Dobra, dobra, ile... Dobra, dobra, no dlatego mówię.
Zacząłem sobie pić. Jedzenia tutaj nie miałem, to sobie pić zacząłem.
Dobra, chcesz tej walki? Chcesz tej walki?
No.
Żeby nie było tak, że ja cię...
Ale ty nie, nie, nie dysponuj moimi pieniędzmi, jak chcesz to sam, jak jesteś taki dobroduszny, to sobie coś rozdaj.
Dobra, nie, nie, nie. Dobra, nie, nie, nie. Posłuchaj, posłuchaj mnie. To jest, to ma być dla ciebie kara za to, że nie zrobiłeś wagi.
Ty kurwa nie jesteś od karania mnie, ja jutro ciebie ukaram w ringu, jak się odważysz do mnie wyjść, kurwa, gościu.
Ale po co tutaj jestem?
No nie wiem, żeby błagać mnie, kurwa, żebym oddawał całą garzę, Bóg wie komu, żebym tobie i na cele charytatywne.
Przecież ja mogłem dawno... Żebyś... Tak, błagam cię, żebyś do... Tak, błagam cię, żebyś, żebyś dołożył pieniążki za to, że nie zrobiłeś wagi, żebyś wpłacił na cele charytatywne.
I co?
Tak, błagam cię o to. Dawaj, wpłać. Wpłać te pieniążki i bierzemy walkę.
No to mówię, wpłacam dziesięć koła, tobie daję kilkadziesiąt i jest pięknie.
Dobra, wpłać, wpłacasz dwadzieścia koła i bierzemy walkę.
dwadzieścia koła?
Na cele, do, na cele charytatywne dodatkowo wpłacasz dwadzieścia koła.
Z przyjemnością, baby.
Zgadzasz się na to?
No jasne.
Robimy, kurwa, tą walkę.
Wow!
I chuj.
Pięknie.
Zajebiście. Jaram się w chuj.
Ja też.
W końcu doszliśmy do czegoś!